Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oczywiście kwadratowych naboi, sezon drugi. Jesteśmy w moim hotelu, który cały czas nie jest skończony, bo mi się nie chce. Jestem leniem i skończyłem <laughs> wszystkie pięterka poza tymi moimi, ale spokojnie, kiedyś to skończę. Czym się będziemy dzisiaj zajmować? Jak widzicie, tak, magazyn troszkę ogarnąłem, nie wiem, czy to było. Troszkę rzeczy, mówię, tutaj ogarnąłem, mam, no akurat na tym piętrze nie, ale jakieś takie rzeczy mam, jakieś liście i tak dalej. Już tu jakieś mam. Widzicie też jakiś żwir, cobblestone'y, nasiona, deski, granity i tak dalej mam też posegregowane. Jeszcze jest miejsce, no tam wyżej. Jeszcze jest miejsce maszyna, jak widzicie, dalej działa. Wszystko się sprawuje ogólnie spoczko. Tak. No i myślę, że tak. I myślę, że pokażę wam jedną z największych zmian, bo tak, nie wiem, czy to było widać na ostatnim odcinku. Ale tak, przede wszystkim nie wiem, chyba pokazywałem, ten cały las jest tutaj wykarczowany, ale prawdopodobnie to widzieliście i tego Nyan Cata też. Ale to jest mało istotne. Jeżeli go nie widzieliście, to on prezentuje się w taki sposób. Myślę, że jest całkiem spoko. Dlaczego Nyan Cat? Bo to jest kocia wyspa i tyle. Nie ma co więcej tutaj mówić. Tutaj mieszka Wywinor, szwagier ciepłego. No tak. Nie wiem, czy coś będzie modyfikowanego, czy co tutaj będzie. Zobaczymy, na razie nie wygląda za dobrze, jeżeli mam być szczery. Jest biednie. Jest bardzo biednie. Tyle, no ale dobra. Na razie niech tak wygląda. I tyle. Jest zejście, jest, no musimy jedną tego pogodę oczyścić. No ale dobra, nie widzieliście to jeszcze jednej ważnej rzeczy, którą zaraz pokażę. A mianowicie pam param pam pam. Tak. Zbudowałem latarnię. Zbudowałem latarnię, która już miała powstać jakiś czas temu, ale w końcu się mogłem za nią zabrać. I ogólnie wydaje mi się, że prezentuje się całkiem spoczko. Mam tu wieśniaka w ogóle, siemka. Ochrona 3, o, spoko, enchant nawet. Tak. Wygląda w taki sposób. Budowałem ją sam. Materiały też w sumie sam zbierałem. Materiały też w sumie sam zbierałem. No nie gadaj, że zachód już jest. Czekajcie. Nie, zachód jest. Ustawmy sobie dzień od razu. I w taki sposób, czekajcie, już wam pokazuję, o co chodzi.
Mianowicie tak. Wychodzimy, kotki i tak dalej, niech sobie latają. Tak, użyłem do tego bloków cegły, których musiałem trochę zebrać. Użyłem tutaj bloków wypolerowanego diorytu. I tutaj, żeby był fajny efekt tej latarni widoczny z daleka, pokażę wam w nocy. Użyłem jeszcze glowstone'u. Oczywiście jakieś okienka, żeby były prześwity jakieś, tak żeby to jakoś wyglądało. Żelazne drzwi, wiadomo, nie może nikt tu wejść. No jest tutaj taki zbiornik, o, to jest jakiś widoczek, co nie, żeby nie było klaustrofobii. Jest tutaj też taki zbiorniczek oto, który, wiecie, który magazynuje całą energię, jest ona przekazywana, wiem, że ona płynie w dół, ale ona jest przekazywana do góry, bo to jest w Minecrafcie odwrotna fizyka. <laughs> Nie no. No i dobra, tu idziemy tak schodami w górę. Są one regularnie zrobione. Były one drewniane początkowo. Niestety, o ile tutaj nie było problemu z drewnianymi schodami, tak tutaj, o tyle mniej więcej od tego miejsca zaczął się problem. Dlaczego? Dlatego, że tu widzicie, jest tak, jest szkło, a jest lawa. Jeżeli drewno lub cokolwiek, coś jest łatwopalne, czyli drewno, czyli płotek, ogólnie jakieś drewniane rzeczy i tak dalej, są za blisko kontaktu z ogniem czy z lawą, to się zaczynają palić. No i no, spaliły się. <laughs> I zmieniłem na właśnie takie. No i tu możemy wejść na górę. Dostajemy tu już efekt jakiś. Jaki dostajemy efekt? Odporności. A to dlatego, że tutaj Bartek postanowił wbudować na samej górze coś takiego jak, no i tutaj widzicie, to jest ta latarnia. Coś takiego jak, pozwólcie, że użyję latania, ale jest to mi potrzebne, jak beacon. Tak. Coś takiego jak beacon. I to wygląda w taki sposób. Nie wiem, dlaczego on dał akurat odporność, ale niech będzie. A nie, po prostu dał taką podstawową. No spoczko. Nie wiem, czy to jest jakieś mega fajne. Znaczy, sam efekt spoko. Nie wiem, czy taki kolor mi się podoba. Bym chyba zmienił na jakiś inny. Ustalmy od razu. No, czerwone szkło dajmy od razu. Może niech będzie. Zaraz zmienimy kolor też tego. O, proszę bardzo. Myślę, że wygląda ciekawiej.
Taka salwa, widzicie? Są też tutaj latarnie jakieś, te, znaczy te lampeczki. Myślę, że spoko wygląda. No nie wiem, czy ten zielony kolor jest taki fajny, bym powiedział. Nie wiem, czy bym tego na złoto nie zamienił, jeżeli mam być szczery. Ale niech będzie. Uznajmy, że jak pohandlujemy jeszcze z wieśniakami. Bo poczekajcie, jeżeli to będzie tak, no jak tak, to będzie jeszcze spoko, jak to jeszcze widzicie, jak to jeszcze tak, to wisi śmiesznie. I tak to dziwnie wygląda. Ale okej. No nie wiem, ocenicie sami. Jak to będzie wyglądało. Myślę, że pomysł jest jako tako spoko, tylko że ja bym to zmienił trochę inaczej właśnie. Bym to Bartek, tak szczerze bym to dał do środka, tylko potrzebujemy jeszcze bloków emeraldu. Potrzebujemy bloków emeraldu, tylko ile ich potrzebujemy? Będziemy ich potrzebować 6, tak, nie, 7 na 7, czyli 14, 24 chyba. 24. No dobra. Myślę, że trzeba będzie to jakoś ogarnąć. Myślę, że to się zrobi. Nie będzie problemu. Ale zobaczymy. I żeby to było, wiecie, to nie było, żeby to było w środku bardziej, co nie? Żeby to nie było takie, powiedzmy, obvious, takie widoczne, wiecie, z daleka, z mapy, ten daszek taki. Żeby to było gdzieś nawet tutaj, nie? Tutaj jak spłasz... Kurczę, ten... No właśnie. Czekajcie. To jest ten problem też taki. To już by było tutaj, nie? No właśnie. Kurczę, ciężko to jakoś sensownie byłoby zrobić. Ale dobra, myślę, że jeszcze się wymyśli coś. Muszę zobaczyć nie jeszcze ile tego mam w sumie. Jakoś to ewentualnie zakryć o jeden. No zobaczymy, jeszcze wymyślimy nad tym, będziemy nad tym myśleć jeszcze. No i dobra, w sumie to z tej latarni tyle, co wam chciałem pokazać. Będziemy troszkę też upiększyć naszą wioskę. Mam specjalne właśnie te dębowe liście, żeby jakieś tutaj roślinność powstała i tak dalej. Także się tym zajmiemy. Także się tym zajmiemy. Za chwilkę dopiero.
Okej. Mamy tutaj latarnię, okej, schodzimy, tu mamy też guzik. Oczywiście nie mogę wyjść, jestem pijany. Dobra. Bartek też ogólnie wybudował tutaj, oczywiście na terenie parku, który jest po prostu, mam wrażenie, istnym hitem, gdyż ponieważ co zrobił pan Ciepłuch? To dla mnie było jakieś wielkie nieporozumienie. Brakowało drewna. Brakowało drewna. Nie wiem na co, ale po prostu brakowało drewna, więc co pan Ciepłuch potrzebował? Wszedł na teren parku, jak widzicie, tutaj. Tutaj. Po czym, tak jak mówię, wszedł na ten teren i zaczął ścinać, kurwa, no, drzewa. I oczywiście jakby to ściął dobrze chociaż, ale absolutnie tego nie ściął dobrze, bo tego się nie da ściąć dobrze, bo nie. Plus to widać, plus, o Jezus Maria. Plus tego się nie sadzi pojedynczo. Plus są tu pochodnie. Plus gdzieś też jest jeszcze workbench z tego, co słyszałem. Muszę go znaleźć. Niestety nie mogę go znaleźć. Szkoda, aczkolwiek to dla mnie jest jakiś jasny kryminał, to co się tutaj stało i nie rozumiem, no naprawdę, jak tak można? Ale dobra, no XD troszeczkę. No oczywiście złamano kolejną zasadę, aczkolwiek to jeszcze nie było takie złe, powiedzmy. To wyrusz to maltretowanie w tym parku, bo to jest to wszystko czyli dalej naturalne, powiedzmy. Oprócz tego wycięcia tych drzewek paru nastu. Co zrobił Bartek jeszcze ciekawego? <laughs> Bartek zrobił taką ciekawą rzecz. Otóż. Jak wiecie, Bartek mieszka przy samym parku, co nie? No i że mu się chyba nudzi, lekko mówiąc. Postanowił on wybudować de facto na terenie parku coś takiego.
Tak. Wybudował łódkę. Wybudował łódkę, która nie jest brzydka. No bo nie jest brzydka, okej, ale jak gdyby naprawdę na terenie, kurczę, parku, który jest parkiem, buduje się takie coś, no come on. Dlaczego? To miał być park, a nie, kurczę, jakieś ten. No ale dobrze, uznajmy, nie wiem, gdyby, szkoda gadać, jeszcze prawie dotyka dna w sumie. Jakiegoś sobie nie wypłynie tutaj, bo tu już jest płycej, więc XD ogólnie, beka z ciebie, panie żeglarzu, Majtku, Bartek, Bartku, Laszczyku. No, człowiek jest tu w miarę ładnie na tym statku przynajmniej. Jest oświetlone, jakoś to wygląda. Jest dolny pokład, który w sumie jest dosyć ciasno tutaj. No ale okej. No oczywiście, bo pan kapitano musi mieć najwięcej miejsca. Podwójną skrzynkę oczywiście. A czy jest miejsce dla Majtka? Prawdopodobnie nie. A nie, niby jest. Tu ma co powstać drugi żagiel, czy co? Czy on to już skończył? Nie wiem. No nieważne. No nieważne. No widzicie, wygląda to teraz w taki sposób. Myślę, że teraz wygląda to lepiej troszeczkę ten czerwony ogień. Jest czerwony nie ogień, tylko... O, to ciekawe, akurat efekt zrobił z tymi łóżkami. Spoko. Ciekawe, myślę, że teraz jest ciekawszy ten czerwony. Tak mi się wydaje. No nie wiem. Ocencie sami. Tak to wygląda. Tak, oczywiście dalej tutaj są prace jakieś nad tym wszystkim i tak dalej. Będziemy jeszcze upiększać. Z tego co widziałem też ciepło ogólnie poszedł w stronę... Tak, tutaj właśnie jest rozszerzenie wioski, tylko że kurwa oczywiście musi być innym tym. Zamysł jest taki oczywiście, że to ma być jakieś inne osiedle i w ogóle ma to być inaczej wyglądać, dlatego jest to inne. I oczywiście ten mob grinder, który jest niewykorzystywany przez nikogo i tam sobie stoi i brzydzi krajobraz, bo tak. Ale dobra, mam nadzieję, że to ciebie w końcu go sprawnie ulepszy, upiększy i tak dalej. Tutaj mamy tą, widzicie, wioskę, jak to wygląda, to powiększenie nie jest za duże, powiem szczerze. No dobra, no ale mówię, tam będzie coś, powstanie coś innego, powstaną wioski, powstanie zoo, więc tam będzie coś innego. Ale to dopiero plany na przyszłość. Dobrze.
W takim razie tak, skończmy tutaj. Skończmy tutaj to upiększanie tej wioski właśnie. Poprzez, no widzicie, tu jakiś park jest taki malutki, co nie? Ale chodzi mi o to. Tak, chociażby tutaj roślinność, bo jest taka nieregularnie skończona. Teraz tak. Czy do mnie potrzeba roślinności? Myślę, że właśnie nie wiem, zastanawiam się. Czy do mnie dać jakąś roślinność, czy nie bardzo. Powiem tak, wolałbym chyba do mnie nie, wolałbym to jakiś klimacik bardziej. Dlatego, że to jest piach ogólnie wszędzie, więc wolałbym do mnie tak szczerze jakiś klimacik, jakieś, wiecie, latarki, te latarnie i tak dalej. I myślę, że tym się dopiero będę zajmował. Ale to jeszcze będzie na to czas. Teraz tak, tutaj jest jakoś pobudowane, to spoko. Tu włączymy. Tu zamienimy to tak jak być powinno. Ok. Tutaj tak samo. Bo to był ten gras, żeby to się zamieniło w końcu. Ok, tutaj mamy to jest takie miejsce spotkań, powiedzmy. Spoko. Tutaj wchodzimy dalej. Sobie, tutaj też. Tu coś powstanie. W ogóle nie wiem, czy kojarzycie, tu był taki akwen, ale już go nie ma. Dlatego, że mówię, coś ma tu powstać. Tylko jeszcze nie wiemy co. Myślę, a chłopaki coś kombinują. No może też coś się dołączę. Zobaczymy, tak. Zobaczymy prędzej czy później tutaj coś. Weather clear oczywiście. Tutaj myślę, że też już od razu możemy dodać właśnie tą roślinność, żeby ona była. Tutaj też damy, żeby była z dwóch stron, nie? Jak to jest z obu stron jest trawka. No to niech będzie z obu stron, tak? Tutaj jeszcze damy tego dirta, tego brakującego. Spoko. Dobra. Pyk, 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 pyk. No to jest trochę ciaśniej, to już wiadomo, tu nie będzie tego. Tej roślinności za bardzo. Tu do Sparty raczej też nie potrzeba.
No nie wiem, raczej to nie wyobrażam sobie. Właśnie, bo zbudowałem Spartę. Ogólnie... Jezus, co tam się dzieje? Imprezka. Nie wiem, czy ten budynek widzieliście w ogóle. Tak, to jest dom publiczny ogólnie, taki pierwszy dom publiczny wieśniaków, tylko że tu to, co się dzieje, to jest istna patologia po prostu, bo nie wiem, czy oni nie utknęli swoją drogą. Jest ich <laughs> bardzo dużo. Na bardzo małej przestrzeni. Te ziomki skaczą, po prostu się rozmnażają, ruchają się w ogóle wszyscy tylko naraz. A golemy się tam przyglądają i pracują cały czas właśnie w terenach. A no i taki dom publiczny, taki... Wszystko tu jest, naprawdę wszystko. Tak, mamy Spartę, wszystkie takie słabe dzieci wyrzucamy tutaj właśnie. Lądują na samym dnie. Nie wiem, jaki tam jest spadek. Około Y to jest 63, tam około 55 kratek spadają w dół, więc myślę, nie wiem, czy bym z tym przeżył. Chyba nie. Bez butów na pewno bym nie przeżył. Ale no. Tak, mamy tutaj jeszcze też lodziarnię. Tak, powstała lodziarnia. Niestety mieliśmy ogólnie kelnera, czy pracownika, tylko że pracownik nam zniknął, bo nie dostał imienia, więc no, jak dostanie imię, to się pojawi. No i mamy też jakiś basenik taki, gdzie tutaj są ryby. Jak widzicie, są jakieś ryby, tak. Jakieś dzikie, niedzikie, różne. Jakieś rozdymki były chyba nawet. Czy tam tropikalne ogólnie ryby, więc myślę, że spoczko. Jest tam miejsce dla ratownika również, jakby chciał, wiecie, ktoś się utopił i tak dalej. Nie wiem, czy to jest jezioro Ukung, nawet nie jest jezioro, ale spoko. Jakaś roślinność jest tą trzciną, spoczko, można usiąść, porozmawiać, pośmieszkować, porzucać chlebek, jakieś kaczki i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to jest fajne. Myślę, że to jest fajne. Ale tutaj oczywiście to zrobi Creeper. Co robi w wiosce Creeper? I co zrobi Enderman? Dobra, nie wiem, ale okej, spoko, zabity. Tak, także tak to wygląda.
Tak, tutaj właśnie mówię, to miejsce spotkań, takie, wiecie, taki rynek, powiedzmy, coś takiego, takie... Może można usiąść kominek, jest taki widoczek tutaj, spoko. Bo jest ta, mówię, ta latarnia, teraz ten Nyan Cat, ten mój budynek, ogromny hotel. Spoko, no mówię, też można usiąść tutaj, tak, zjeść i tak dalej. Myślę, że spoczko. Spoczko jest to ogarnięte. Tutaj wiadomo, są jakieś kociuchy, sierściuchy, takie tam, to nie są moje w ogóle. Ciepłego. Oczywiście publiczna biblioteka przez Enchant, z której nikt nie korzysta. Więc no. Jest ten budynek troszeczkę useless, no ale trudno. Na razie niech se stoi. Plany są ogólnie takie, nie wiem, czy powiedziałem, czy wiecie ogólnie. A tutaj też troszeczkę ciepło ogrodził tą kopalnię. Wygląda zaraz w taki sposób. No troszkę jest inaczej. Jakieś takie małe molo, spoczko, można sobie zanurzyć, są żółwiki i tak dalej. Ogólnie jeżeli chodzi o plany takie najbliższe. Wygląda to w taki sposób, że w tamtą stronę, mówię, ma powstać zoo. Ogólnie na całym tutaj tej wyspie. Najpierw wam pokażę z góry, bo już wam pokazuję. Tutaj na całym tym terenie, na tym tutaj całej tym półwyspie ma powstać zoo. Co tu robi panda? Ma powstać zoo i to mają być różne zwierzęta, właśnie pandy, pszczoły, owce, krowy, wszystkie jakie są w Minecrafcie. Postaram się, co ta tu panda robi? Jakie ty jesteś typem pandy? Zła. Okej, ciekawe. Ciepły mówi, że którąś wyspę, nie wiem którą właśnie. Nie wiem, czy nie tą chcę przerobić na piekielną. Zobaczymy, jak mu to wyjdzie. Czy tą wyspę? Nie pamiętam, którąś chcę taką typę piekielną zrobić. Czy tam portal do Netheru i takie tam. No nie wiem. Zobaczymy. Jeżeli mu to wyjdzie, to spoko. Aczkolwiek na razie bym sugerował zmianę krajobrazu w postaci tego. Tak, zdecydowanie to należy zmienić. Zdecydowanie to jest obecnie, mi się wydaje, większy priorytet. Tak. Jeżeli chodzi o tamtą część, tam gdzie jest wykarczowany las, do końca jeszcze nie wiem. Wiem natomiast tylko tyle, że mniej więcej tutaj, w tej okolicy, planujemy wybudować razem z... No, planujemy wybudować ogólnie port. Taki port ogólny, wiecie. No wiecie, jak port wygląda, co nie? To będzie latarnia, to port. Przepraszam.
No i tu może być jakiś statek, co nie? Tutaj, o. Tylko że nie rozbity jak tamten, tylko taki duży, co nie? Taki, o, fajny. A tu, nie wiem, jakieś, wiecie, może świątynia powstanie, może jakiś wulkan. Zobaczymy, tak? Tu jest, widzicie, bardzo duży ten teren, więc tutaj można naprawdę bardzo dużo rzeczy budować, tak? No bo jest ten teren dosyć sporawy, więc potencjał myślę, że na pewno jest. No. Ale dobra. Myślę, że was nie będę już przetrzymywał w tym odcinku, także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia już niedługo w dalszych odcinkach. I tyle. Trzymajcie się, na razie, pa, pa. Cześć.